No i zobaczcie, czy to nie jest piękne? Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mieliśmy w ogóle taki spontan. Szukaliśmy, wiecie, miejsca nad jeziorem. No i tak chodzimy sobie, chodzimy i przeszliśmy już taką długą trasę i trafiliśmy do Janachówki. Chyba tu. Tak się to miejsce nazywa. Tu jest taki piękny pomost. No ale zobaczcie, coś zaczyna się pogadzać. Ale jak tu jest pięknie, naprawdę polskie, piękne krajobrazy. Kto nie był jeszcze na Kaszubach, koniecznie musicie tu przyjechać. Markowi się podoba. Właśnie zjadł regionalne danie i zaraz może Wam tu pokażę. Pierwsze to była taka zupa kaszubska na boczku wędzonym z warzywami i grzybami. No i jeszcze do tego były, czekaj, warkocze, czekaj, jakoś to się tak nazywa, plecionka, nie.
Nie. O, ho, ho.
Widzisz? No i już gdzieś to uleciało ta nazwa, ale też takie danie z kartofli.
Nie kartacze.
Dobra, no.
Brzemiona, wrzeciona.
Wrzeciono, o, wrzeciona kaszubskie, takie kartofelki, które są nadziewane kapustą, podawane z sosem grzybowym, kurkowym chyba. Także, a my jesteśmy kolejny dzień, no i spacerujemy, zwiedzamy, wypoczywamy. Także,
Sorry za dźwięk jakby co.
sorry za dźwięk, tak. Marek nie...
Zupa kaszubska. Rewelacja.
Już przełożone kiełbaski.
Proszę, kto znowu przejął grilla?
Zobaczcie, obiecałam, że wam coś pokażę. Tutaj w tej magicznej folii kryje się, już wam powiem, krupniok z kapustą kiszoną. Także przysmaczek. A karkóweczka już została zjedzona.
I wszyscy narzekali, że z piaskiem, no bo tu spadła, wiecie?
Delikatnie było piachu, bo Markowi po prostu grill mistrz zjechała mu tacka i wiecie, udawał, że nic się nie stało.
No zjechała mi tacka.
My jemy, gryziemy, a tu no. Także trochę piachu było, ale była smaczna. Takiej przyprawie, w takiej marynacie. O, także to. I jeszcze wam coś pokażę. Dziewczyny się przeprowadzają. Przeprowadzka dziewczyn jest, ponieważ one postanowiły nie spać już w domku. Koniec. Proszę, co sobie wynalazły. Przywieźliśmy Namiot i dziewczyny postanowiły spać w namiocie. Zobaczymy, jak im się uda.
W tamtym roku też spały.
Spały, ale tam coś, nie?
Nie, dzień wcześniej padało.
Aha, dzień wcześniej padało. Teraz jest fajnie sucho, no wiadomo, wieczory i noce są chłodne, także muszę się przygotować, ładnie sobie pościelić, czymś tam odizolować od <laughs> podłoża, także noc w namiocie. Zobaczymy. Wrócimy może do nich nad ranem, czy im się fajnie spało i wygodnie. Tymczasem idę do grilla.
A dziewczyny na huśtawkach.
No i Marek, gdzie my jesteśmy?
Słuchajcie, przyjechaliśmy tak jak rok temu do Szymbarku.
Gdzie?
Najdłuższa rzeka, jaka słuchajcie, faza.
Jaka rzeka? Ale faza.
Najdłuższa deska. Najdłuższa deska, co jeszcze? Krzywy dom, odwrócony domek, nie jakaś faza jest.
Domek do góry nogami.
I słuchajcie, co tu najważniejsze?
Cicho, chodź, bo pan...
Najważniejsze jest to, słuchajcie, że ja kupiłem tu lemoniadę.
Idzie pan przewodnik.
Lemoniadę, jaką? Na miodzie, w słoiczku na miodzie.
W słoiczku.
Słuchajcie, to będzie na TikToku za niedługo. Marzena już tu musi uważać. Ale wszystko jest ok. A teraz idziemy do najdłuższej deski. Ale co mi...
Kaszubska deska, ale pan przewodnik jest z nami. Ja mam nadzieję, że on nam zaśpiewa. Co?
No nie wiem.
Tak pięknie.
O, już muzyka jakaś tle leci.
O, tu dziewczyny grają.
O, popatrzcie jak ładnie. Także ci, co nas oglądają, już rok temu mieli okazję tu być i oglądać najdłuższą deskę.
W tym roku jesteście drugi raz z nami.
A teraz byliście na najdłuższej desce.
A powiem wam, że na początku Marek bardzo się zasmucił, bo przyjechał i okazało się, że nie ma krówek tutejszych, ale są.
Tak, krówki są, ale nie te tematyczne, co ostatnio smakowe.
No.
Także tak to jest, o. To jest najdłuższa deska na świecie czy w Europie?
No i teraz mam zagwozdkę. Powiedziałabym, że na świecie. A wy co myślicie? Na pewno widzowie Guinnessa, no to widzowie mi potwierdzą, czy na świecie.
Bo jest w Księdze Rekordów Guinnessa, to światowy.
Chyba tak, na świecie, nie? Ale jest rzeczywiście bardzo długa.
Tu ładny budynek.
A teraz idziemy tam, nie wiem, czy to widać. Domek do góry nogami. Zobaczymy, jak się będziemy czuli. To wchodzimy. Jasne. Idziemy, drzwi do góry nogami. Aha. Tu jest jakby luksusowo. Do góry nogami. Ale troszeczkę czujecie, nie?
No ja nie chcę po schodach, bo to się wywalę.
A, takie wrażenie.
Nie.
<laughs> Wiecie, ja nie wiem, czy tego nie widzicie, wy nie jesteście w stanie. O, proszę. O, dobrze, że tu są takie ściany. Można się oprzeć. U góry wersalka, to znaczy właściwie na dole. Kwiatek jakoś dziwnie. No to idziemy do góry. Tosia poszła. Michasia, idziesz? Dobra. No to jak wyjdziecie, to ja nie mogę być gorsza. Ja też idę.
Uuu. A co tam jest fajnego? Tam jest chyba pokój dziecięcy? Pchacie, nie? Najgorzej będzie zejść. Aha, to jest taka wystawa obrazów. No, ale powiem wam, że tu rzeczywiście można stracić równowagę. Teraz kolejne wyzwanie. Jak zejść po schodach. Wy tego nie widzicie? Nie czujecie? Ale warto tu naprawdę przyjść, żeby tego doświadczyć. A? Uwaga! Dziewczyny przygotowane do zejścia? Nie, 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 ja nie biegam. No powodzenia, Tosia. Teraz schodzimy.
O, dzień dobry!
Dzień dobry. Schodzimy powoli. Dobra. Ale przeżycia. To jest chyba jedna z najlepszych atrakcji tutaj. Domek do góry nogami. Idziemy dalej. Nocka w namiocie udana. Dziewczyny siedzą na hamaku. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie powtórka, ale mówią, że będzie powtórka, nie Marek?
No tak twierdzą, ale dzisiaj jest dużo chłodniej, powiem wam, niż wczoraj.
Tak, dużo chłodniej, zobaczcie, widzicie, niebo jest właśnie takie, mleczne.
Jest A, słuchajcie, teraz był telefon od nas i na Śląsku 27,8 stopni, a tu 19,5 stopnia. Czujecie to? A momentami nawet było 17,5 po drodze.
Powiem wam, że tu rzeczywiście to jest bardziej odczuwalne. Temperatura jest niższa dużo. No i jest dużo, dużo chłodniej. Jeżeli słoneczko wyjdzie, to ono przygrzewa fajnie i jest przyjemnie wtedy, aczkolwiek nie ma jakiegoś, wiecie, opału. Natomiast jak już zajdzie, to jest kiepsko. Dzisiaj byliśmy w Szymbarku, to widzieliście na przebitkach i co przywieźliśmy z Szymbarku. Uwaga, uwaga, uwaga.
Same skarby. To dajcie, przytrzymam, bo tu musisz rozpakować.
Nie, jeżeli chodzi o sam Szymbark, to są słodkości z Szymbarka, tradycyjne polskie krówki. Niby, wiecie?
Podobno są tak, na zewnątrz chrupki, a w środku ciągutki.
Ojej, dwa cukierki na krzyż.
No, proszę cię.
Dobra. Ja wam powiem szczerze, od razu będzie test na żywo. Ja nie lubię takich krówek ciągutek.
Ja też nie lubię.
Ja wolę kruche. No, z różnych względów. <laughs>
A najgorzej, jak jeszcze jest dziura w zębie i ciągutka się trafi.
Tak. Pycha.
No i widzisz, i pani nieprawdę mówiła, bo mówiła, że w środku ciągutki, bym więcej kupił.
Krucha. Pyszna.
No to stracili.
Druga rzecz. W słoiku kryje się coś dziwnego.
Słuchajcie, to jest hit.
Ej, ale tu się leje. Otworzyłeś to?
Tak ja to otworzyłem. To jest taki hit na TikToka.
Mhm. Lemoniada w miodzie. Ale to... Skosztowałam.
Dobra, nie? A wiesz, że to się parzy?
Pycha.
W 90 stopniach się zalewa.
Miód wielokwiatowy, cytryna i mięta. Pyszne to jest. Zamieszaj wartość słoiczka, nabierz około jedną czubatą łyżeczkę, zalej wodą. Około 90 stopni, zostaw do zaparzenia, ostudzenia, pij na ciepło lub na zimno z kostkami lodu. Ewentualnie przecedź. Nie, nie będziemy przecedzać.
Nie.
No i jeszcze dodatkowo, to chyba do tej lemoniady, którą Marek mi poda, będzie taki kubek z szymbarku. Dobra, no to takie mamy zakupy. A jeżeli chodzi o powiem wam jeszcze regionalne rzeczy.
No, regionalne.
Regionalne, ale myślę, że gdzieś z okolicy są. Czereśnie, pychota. Ja uwielbiam. No i to, co tutaj jest przysmakiem od wielu, wielu lat, tym z tego Kaszubi słyną ryby. To jest sielawa. Taka pyszna rybka wędzona, świeżutka. Pan mówił, że dzisiaj wędzona. Także, a pachnie, powiem wam, rewelacja. I jeszcze dolatuje do mnie zapach skoszonej trawy, bo dzisiaj była na ośrodku tu koszona. A ta ryba też tłusta. Czekajcie, czekajcie, to jest węgorz?
Strąg wędzony.
Pstrąg? Pstrąg wędzony, patrzcie.
Jaki wielki.
Ale piękny. Jak on pachnie. No to już wiemy, co dzisiaj jemy na kolację, nie? Pstrąga i sielawę. Dobra, idziemy teraz na kawkę, a potem dalsza rozrywka.
Dobra, a słuchajcie, skoro mowa o kawce, po raz pierwszy gotowaliśmy tu na tej płycie i to jest płyta nie indukcyjna, tylko płyta ceramiczna i powiem wam, że człowiek jest nienauczony, bo na indukcyjnej jest o tyle dobrze, że wiecie, dacie na full, za chwilę na dwa i ta temperatura od razu spada. A tu jak to szkło się nagrzeje, to tu obniżyliśmy temperaturę, a gdzie to dalej grzało jak nie wiem co, także no średnio i powiem wam, że mało bezpieczne, no bo tu się wam nagrzewa cała płyta, a w indukcyjnej jest trochę inaczej, bo tam się od garka nagrzewa płyta, a nie płyta nagrzewa garnek. Dobra, to trzeba to ogarnąć, idziemy na kawę.
No i dotarliśmy, jesteśmy dzisiaj na wycieczce w Kościerzynie. To jest takie miasteczko, które jest blisko nas.
Miasto.
Miasto, przepraszam, przepraszam. Na pewno ma jakieś prawa miejskie, także tutaj mieszkańców i okolicznych pozdrawiamy.
No a ja słuchajcie, popatrzcie, musiałem sobie kupić spodnie długie, bo takie ciepłe lato, takie upały dzisiaj, że ile 15 stopni było, nie?
A tu na ryneczku. Tak, ja wam powiem tak, w ogóle dziewczyny miały nockę w namiocie, ale były ewakuowane, ewakuacja była, ponieważ gdzieś około pierwszej w nocy zaczęło dosyć mocno wiać i zaczęło padać i tak się ochłodziło, że stwierdziliśmy, że szybko ewakuacja i do domku. Ale co było przygody, to było przygody. Teraz spacerujemy. Tu na rynku jest taka postać.
No idziemy, chodź. A Marzena jednak poszła do informacji turystycznej, no to idziemy.
Wszystko wiadomo. Słuchajcie, w takiej sytuacji najlepiej do informacji turystycznej. Już mam dwie mapki. Wiem co i jak i gdzie najlepiej się udać. Jak już zjemy co zjemy, to idziemy do Kościerskiego Browaru.
Do Remusa.
Gdzie są dziewczyny?
W księgarni.
No i czas się rozstać z Kaszubami. Ale zanim to nastąpi, pożegnalne ognisko. Wszystko jest gotowe. Już przygotowane. Ogień płonie. Także kiełbaski gotowe. Wzywają mnie właśnie. Także idę i jakby co, żegnamy się z Kaszubami. Ale jeszcze wam pokażę to ognisko. Marek walczy z ogniem.
Ja nie walczę, ja rozpaliłem to ognisko.
Jak tam kiełbacha? A dla mnie co, jedną tylko robisz?
Nie, właśnie dla ciebie robię pierwszą.
Aha, no to ciekawe czy...
Ja jeszcze dokroję.
Albo w sumie, wiesz co, mogę dać...
To będzie pyszna kiełbaska.
Jeszcze mam kiełbachę.
Dam dwie, masz rację, Marzenka.
Ale atrakcja, ognisko jest super. A patrzcie, jaka pogoda. Nie wiem, czy to widać.
A ty tu, Marzena, dałaś te nasze kiełbasy tam z lodóweczki?
Niebieskie niebo. Tak, wszystko.
A potem skaczemy przez ogień.
Proszę, i Marzenka ma swoją kiełbaskę.
Płonie ognisko w lesie.
Tu.
Tak, bo słuchajcie, Marek, no na polanie. Marek chciał mi zrobić kiełbaskę, był bardzo grzeczny, kulturalny, ale tę przyjemność mi, no nie możesz mi tego odebrać. Sama sobie zrobię kiełbaskę z ogniska.
Ale spadnie ci. Za słabo nabiłaś.